Losy polskiej arystokracji postrzegane są potocznie w jak najciemniejszych barwach. Z jednej strony są to panowie magnaci, którzy wskutek wygórowanych ambicji sprzeniewierzyli się Rzeczypospolitej, z drugiej zaś warstwa, która potrafiła się urządzić kosztem innych, zwłaszcza najbiedniejszych. Te dwa wyobrażenia tak mocno zapadły w naszą świadomość, że właściwie niemożliwe jest podejmowanie jakiejkolwiek dyskusji, nie mówiąc już o rehabilitacji. A problem to wielkiej wagi, ponieważ jeżeli naród jest kategorią historyczną, to trudno sobie wyobrazić polski naród bez arystokracji, podobnie jak i bez szlachty. Dlaczego jednak temat ten jest aż tak skomplikowany i zarazem piekący, to znaczy nie da się o nim mówić bez emocji? Odpowiedź jest prosta. Naszą historię ciągle postrzegamy oczami zaborców i okupantów. To oni, chcąc osłabić naród jako całość, starali się wbijać klina między warstwy społeczne, które zaczynały się ze sobą scalać. Scalone, czyli zjednoczone, prezentowałyby zbyt wielkie zagrożenie dla obcych. Dlatego trzeba było je rozsadzać i dzielić siłą nienawiści, zawiści, zazdrości. Taka była metoda Prusaków, Rosjan i Austriaków. Taka była też metoda komunistów, którzy uznawali jako priorytet ideologiczny walkę klas, czyli zniszczenie warstw wyższych. Robili to z żelazną konsekwencją. Na czym wobec tego polega problem? Dlaczego musimy odzyskać integralne pojęcie narodu polskiego, unikając pułapki populizmu czy ludofilstwa? Jest to sprawa żywotna, a nie tylko historyczna. Tyle, że dojść do niej musimy poprzez historię, a dokładniej mówiąc poprzez kulturę. Właśnie te warstwy, które tak zostały potępione, wytworzyły wysoką kulturę polską. Jej symbolem nie jest lepianka ani chatka, ale zamek i pałac, dworek i dwór. Nie bez powodu w centrum narodowej literatury znalazł się dwór w Soplicowie, symbol domu i ojczyzny, rodziny i sąsiadów, ale też miejsce spotkania wszystkich warstw społecznych, arystokracji, szlachty i chłopów. Mickiewicz dokładnie rozumiał, gdzie jest siła polskiego narodu, jak powinien wyglądać kierunek jego ewolucji, jakie są zagrożenia. Rozumiał to doskonale Sienkiewicz, który swoją trylogią zachwycił chłopów, dzięki czemu poczuli się narodem polskim, a tym samym poczuli się odpowiedzialni za Polskę. Dali temu wyraz, uczestnicząc w walkach, które przyniosły Polsce niepodległość w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym.
W drugiej Rzeczypospolitej zniesiono tytuły arystokratyczne, ale nie wydano wojny arystokracji. Tę wojnę, nie tylko arystokracji, ale również potomkom szlachty, wydał dopiero komunizm. Wojnę bezwzględną, kończąc dzieło wywłaszczenia z rodzinnej ziemi i z rodzinnych siedzib. Dzieło, które zapoczątkował car w czasie zaborów, głównie za udział w powstaniach. Ale teraz jedyną winą było już tylko pochodzenie. Równocześnie był to ostatni akt likwidacji polskiej inteligencji. Miała powstać nowa inteligencja, ale już skrojona wedle innych zasad i dla innych celów. I powstała. Gdy U B zadawalała się byle kim, to S B polowało na najinteligentniejszych, a wywiad chętnie korzystał z utalentowanych stypendystów. Oczywiście nie każdy inteligent stawał po stronie systemu, większość nie stawała, ale właśnie dla tej mniejszości, którą udało się przechwycić, otwierano drogę intratnej finansowo i zawodowo kariery, tworząc szybką ścieżkę awansu. Na tym właśnie polegała sztuka, aby podmienić elity. Te nowe elity po zajęciu budynków należących do dawnej arystokracji starały się przybierać pozy osób bardzo ważnych, takich jak minister, dyrektor, a nawet profesor czy doktor. Starały się, ale różnie to wychodzi. Czasem nie można patrzeć, czasem trudno wysłuchać. Tak niemiłe głosy, tak kaleka wymowa. Helena Modrzejewska, wielka aktorka, ale przecież nie aspirująca do wysokiego urodzenia, wspomina swoją wizytę u Arturowej Potockiej i poczyniła tam następujące spostrzeżenie. Zamieniłam się cała w słuch i wzrok, żeby wykryć, jaka jest różnica między wysoko urodzoną damą a przeciętną kobietą z bogatego mieszczaństwa. Nie potrzebowałam przebywać w tym doborowym towarzystwie dłużej niż kwadrans, żeby wykryć ten sekret. Te panie z arystokracji były bardzo proste, bez cienia snobizmu w zachowaniu. Miały też ładne, miękkie głosy, których nigdy nie podnosiły ponad pewien diapazon, nie wpadając jednak w monotonię. Wszystkie miały bardzo wyraźną i poprawną wymowę. To była druga połowa dziewiętnastego wieku, a dziś, co powiedziałaby Modrzejewska dziś o zachowaniu i o wymowie nowych elit? Łatwo odgadnąć, dlatego mimo wszystko warto wracać do dawnych wzorów, polskich wzorów, najwyższych lotów. Szczęść Boże!